Witajcie w specjalnym informacyjnym odcinku. Dziękujemy Wam za te kilka pierwszych wspólnych miesięcy na YouTubie, podczas których udało nam się nagrać kilka filmów, zdobyć pierwszych subskrybentów i mamy nadzieję, że rozbudziliśmy Was chęć zdobywania wiedzy.
Jednak jak zawsze po ciężkiej pracy przychodzi czas na zasłużony odpoczynek, a w szkole czas wakacji, dlatego życzymy Wam udanych i słonecznych dni wolnych od nauki. A dzisiaj zapraszamy na kolejny wrześniowy odcinek Siłowni Umysłu. Po wakacjach kontynuujemy sprawdzoną formułę, ale ruszamy również z nowym formatem i częstszymi odcinkami. Czeka nas też kilka zmian personalnych, gdyż część naszej ekipy właśnie skończyła szkołę i wkracza w dorosłość.
Miłego wypoczynku i do zobaczenia po wakacjach.